The way you move is a mystery. You're always there for music and me.
Witam was bardzo serdecznie z tej, <laughs> z tej strony Diego. Dzisiaj będziemy grać w...
Dla tych, którzy oglądają to na kanale Diego, Diego właśnie spieprzył nagrywanie.
Tutaj będziemy grać w WoWa dzisiaj, a ze mną jest Skogarr. Przestaw się ładnie.
To jestem ja, dzień dobry, nazywam się Skogarr, e, mam osiemnaście lat, e, przez całe życie chciałem być wróżką. Niestety nigdy wróżką nie zostałem. E, Diego lubi ziemniaki.
Lubię ziemniaki bardzo. Ale nie o to teraz mowa. Jesteśmy teraz na ekranie WoWa i będziemy sobie grać w WoWa. No tak.
Tutaj disclaimer oczywiście, dlatego że na pewno ktoś się znajdzie, kto będzie narzekał na nas dlatego, że gramy na prywatnym serwerze w tym momencie. O, ja gram na, przy okazji na retailu, jeżeli spotkacie na Defias Brotherhood postaci Fragaria, L U V, o, tudzież Skogarr, to wtedy najprawdopodobniej to jestem ja, więc możecie się przywitać, pożegnać, pocałować mnie albo od razu wrzucić na ignora, nieważne. Natomiast problem jest taki, że w tym momencie na retailu są bardzo, bardzo, bardzo długie kolejki. Przynajmniej były przez ostatni tydzień, więc czekało się po, po godzinę czterdzieści minut. Największa kolejka, jaka była, z tego co wiem, ponad dwadzieścia tysięcy ludzi w kolejce. No ale nieważne, teraz będziemy grać na prywatnym serwerze, dlatego że troszeczkę mniej rzeczy. Będziemy mogli pograć pandami, dlatego że Chrystus bardzo, przepraszam, Diego bardzo, bardzo chciał grać pandą, więc um, tak.
No.
Kontynuując.
E, no, gramy pandami. Ja wybieram klasę Monka.
Czy ja już powinienem wejść, ale nie zdecydowaliśmy się w końcu, na, który, na którym realmie gramy. Na Hellscreamie czy na Stormstoucie?
Na Hellscreamie, ja już jestem na w, w customizacji postaci, stary.
Na Hellscream...
Na Hellscreamie!
Okej, dobra. Chwila. Łączę się. Connected.
No wybiorę kolor mojej zajebistej pandy, czekaj.
Czy...
<laughs>
Się dopiero łączę, okej? Czy coś się zamroziło?
O, dobra, moja panda będzie się nazywać Diego.
Dlaczego?
Dirdu.
Co się dzieje właśnie? Czy to dalej się łapie? O mój Boże, będę musiał to wyciąć potem. Dobrze. To jest moja panda, jak widać tutaj bardzo <laughs> dobrze na nagraniu.
Okej. Gdzie jest moja panda?
Hairstyle.
Tu jest moja panda, okej. Teraz pierwsze moje pytanie, które, na, na które musimy sobie od razu odpowiedzieć. Dlaczego Pandaren nie może grać druidem?
Dlaczego?
No właśnie mnie też to zastanawia, prawdę mówiąc.
Lol.
Znaczy generalnie druidzi zamieniają się w różne zwierzęta, panda jest zwierzęciem, dlaczego panda nie może być druidem? Worgeni są druidami. Dlaczego pandy nie mogą być druidami? To jest seksizm, to jest rasizm. Ja nie będę się na coś takiego zgadzał. Nieważne. Więc ty będziesz czym grał?
No, pandą Monkiem.
Okej, będziesz tankował, healował, D P S-ował, bo możesz robić wszystkie te trzy rzeczy.
Zajebiście.
Ale no to zdecyduj się na to, co ty będziesz robił, to ja się dostosuję do ciebie.
Eee, będę...
Bo mam dobre serce.
Będę...
Nie będziesz healował.
Nie będę healował. Będę D P S-ował.
Nie, będziesz tankował, bo w ten sposób znajdziemy łatwiej wyjście na...
Dobra, będę tankował. Będę tankował.
To będziesz tank D P S, to ja w takim razie będę healerem. I jak wszyscy wiedzą, najlepszą, najlepszą klasą w mopie do healowania zawsze był szaman. Kurwa, robię was w chuja, to nieprawda. Szaman jest beznadziejny. Szaman był dobry w wanilii, tylko i wyłącznie.
<laughs>
Jeżeli ktoś z was gra teraz N H szamanem albo L szamanem, zastanówcie się nad sensem swojego życia. Ja mówię to z miłości i z dobrego serca, dlatego że tracicie. Tracicie, tracicie swoje życie, swój czas, tracicie mój szacunek, tracicie na ubezpieczeniach. Tracicie. Więc dobra, to ja będę healerem i oczywiście jako healer priest, dlatego że nie ma nic lepszego niż priest, dlatego że <laughs> kurwa no priest. O, paladynem też nie mogę być. Dziękuję. Dziękuję, Blizzard. Czy ja wiem, mam priesta na retailu? Dobra, będę healował szamanem.
Szamunem?
Tak, będę healował szamanem.
Szamunem.
Nawet sobie nie wyobrażasz. Wiesz co, nie, nie będę healował szamanem. Będę healował magiem.
Stary, kiedy my zaczęliśmy nagrywać?
Już jakiś czas temu, dlaczego?
<laughs> Ale nie, no bo nie chcę, żeby nasze filmy były dłuższe niż piętnaście minut, żeby nie, nie renderować tego trzy godziny, nie?
Zaczęliśmy nagrywać. Czy jeżeli alt-tabnę z WoWa, to będzie mi nagrywało to, co mam na ekranie?
Nie.
To bardzo dobrze.
Będzie nagrywało to, co masz w grze. Grę cały czas będzie nagrywać.
Perfekcyjnie. Dobra, to w takim razie
Boże, pierdolony ekran wczytywania, ile można czekać?
zaczęliśmy dwadzieścia minut temu.
Aaaa! Jak to dwadzieścia? Kłamiesz.
A ja wiem, chwila, zaraz, zaraz ci powiem. dwudziesta dwadzieścia trzy do ciebie zadzwoniłem, zaczęliśmy... W takim razie tak, teraz już jest jakiś kwadrans.
Także dziękujemy za obejrzenie tego wideo.
Nie.
Trwało ono piętnaście minut. W ten sposób dzięki temu jesteście w stanie się na tym skupić. A my w ten sposób dzięki temu mamy wideo i mamy rzeczy, które ma-, ważą mniej niż pięćdziesiąt giga, więc sukces. Nie zrobiliśmy nawet jeszcze postaci.
Ja zrobiłem. <laughs>
Chcę, żebyś umarł, okej? Dobra, w tym momencie kończymy to nagranie.
No, trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się na razie. Cześć, pa.